Jak przygotować się na pierwszą wizytę z księgową w biurze rachunkowym? To wszystko zależy od tego, w jakiej sprawie chcesz się umówić. Jeśli dopiero myślisz o założeniu swojej działalności gospodarczej, zabierz ze sobą swoje dane, dowód osobisty i pomysł na biznes. Porozmawiamy o formach opodatkowania, o zusie. Spokojnie, bez stresu, wszystko Ci wytłumaczę. Jeśli masz już swoją działalność gospodarczą, ale to będzie pierwsze Twoje biuro rachunkowe, przygotuj wszystkie dane firmy, jak N I P, REGON oraz wpis do C I D G. Pokaż swój system do fakturowania, konto bankowe i powiedz, jak wygląda Twój biznes. Jeżeli już od jakiegoś czasu prowadzisz działalność gospodarczą, ale podjąłeś decyzję o zmianie swojego biura rachunkowego na inne, przygotuj ostatnie deklaracje J P K V A T, deklaracje ZUS oraz inne ewidencje księgowe, które wystąpiły w Twojej działalności gospodarczej. Będziemy również musieli mieć dostęp do Twojego ZUS P U E oraz e-urzędu. Opowiedz nam również krótką historię tego, dlaczego chcesz zmienić biuro rachunkowe. Pamiętaj, że każda sytuacja jest inna, dlatego przed spotkaniem z klientem zawsze proszę o krótką informację, czego będzie dotyczyło spotkanie, żebym i ja również mogła się na nie przygotować. Nie zwlekaj, napisz już teraz i do zobaczenia na konsultacji.